Siema, drogi widzu, ja zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na moim kanale, a dzisiaj taki kurde szorcik na temat tabeli w tym, co się dzieje. Dla mnie kluczowe to teraz są takie zmiany jak Barcelona, która traci 5 punktów do pierwszego miejsca, czyli do Realu Madryt, i Atletico Madryt, które awansowało aktualnie o wyżej w tabeli przez to, że wygrali wczorajszy mecz z Real Betisem. Villarreal dalej na trzeciej pozycji, Espanyol na piątej, Real Betis na szóstej, ale tych klubów tak mocno nie śledzę jak Real, FC Barcelona, Atletico. No Real Betis też nieraz obejrzę. Ale tak jak wiele osób myślało, że Atletico Madryt no raczej tego sezonu nie będzie tak dobrze rozgrywało, bo remisowało na początku meczu, czy też przegrało, było w błędzie, bo to, co pokazuje Atletico Madryt, czyli nieważne są pierwsze mecze, a ważna jest cała kolejka. I ja tak samo liczę na moją FC Barcelona, że ona będzie walczyła do końca i ostatecznie skończy na pierwszym miejscu. Co